Witam Cię serdecznie. Dzisiaj będzie troszeczkę prezentacji. Weźmiemy trochę prezentacji z mojego programu Akademia sto K. I generalnie tutaj powiemy sobie dzisiaj o życzliwej rozmowie, czyli tak naprawdę jest to rozmowa sprzedażowa, ale ja nie chcę tak o niej mówić, bo to źle się kojarzy. Słowo sprzedaż to się kojarzy z telemarketerami, a życzliwa rozmowa, tak jak sama nazwa brzmi, jest życzliwą rozmową. My chcemy pomóc na tej rozmowie, tak? I naszą, naszym rozwiązaniem jest tutaj program. Dlatego tak to nazywam. Ale dzisiaj sobie powiemy o jednej z najważniejszych rzeczy, jeśli chodzi o rozmowy przez telefon, czy też generalnie perswazję, bo rozmowa przez telefon, gdzie próbujemy przekonać naszego klienta do kupna naszego programu, to jest perswazja. I jest to ton głosu. Jest to jedna z najważniejszych rzeczy. Generalnie komunikację dzielimy na trzy rzeczy. Mamy mowę ciała, mamy przekaz słowny, czyli treść naszych słów i mamy treść też, i mamy ten przez, też przekaz przez ton głosu. Dlatego tu napisałem zasadę pięćdziesiąt pięć, trzydzieści osiem, siedem, czyli komunikacja w pięćdziesięciu pięciu procentach jest niewerbalna. To są gesty, nasza mowa ciała. trzydzieści osiem procent parawerbalna, czyli nasz ton głosu, a siedem procent, tylko siedem procent słowa. Czyli ja dałem wam skrypt, ale tak naprawdę to jest tylko siedem procent całej sprzedaży. Ok? Oczywiście, na, roz-, na rozmowach przez telefon nie mamy komunikacji niewerbalnej, więc to odpada, więc zostaje ton głosu i werbalna. I jak te procenty się prezentują? Przez telefon jest to osiemdziesiąt pięć procent parawerbalna, a piętnaście procent słowa. Tak samo tutaj. Jak ja teraz nagrywam, no to skupiacie się głównie na moich słowach, na moim tonie głosu, a niekoniecznie tutaj na prezentacji i na moim yy, koniecznie przekazie takim słownym. Bo jest różnica, to też yy, tutaj mam fajny taki przykład, że w zależności od tego, jak zaakcentujemy wyraz, to będzie inaczej to brzmiało. I teraz ja nie powiedziałem, że to on podrywał jego żonę. A jak powiem, ja nie powiedziałem, że to on podrywał jego żonę, jest zupełnie inny przekaz, ok? Albo ja nie powiedziałem, że to on podrywał jego żonę. Ok? Tak samo mamy, powiedzmy, ktoś do mnie mówi Rafał, albo Rafał, albo Rafał!
Rozumiecie? Ta sama treść, te same słowo. Zupełnie inne znaczenie. Myślę, że to jest jasne. Tylko pytanie, jak szybko nauczyć się odpowiedniego tonu? Po pierwsze, chcemy mieć ramę lekarza, czyli my wychodzimy z założenia, że jesteśmy tutaj na rozmowie, żeby im pomóc. Jak rozmawiacie z lekarzem, to on nie będzie mówił: cześć Kasia, co słychać? No, u mnie super, no tutaj tego. Czy taki ton głosu ma lekarz? Nie. Przychodzicie do lekarza, dzień dobry, dzień dobry. Lekarz odpowiada, co pani dolega? Wy chcecie właśnie w taki sposób rozmawiać. Oczywiście chcemy y, trochę zbudować relację, więc powiedzmy rozmawianie o y, przez minutkę o takich rzeczach niezwiązanych z rozmową jest jak najbardziej okej. Natomiast chodzi o ton głosu. Cześć, z tej strony Rafał Sienkiewicz, mieliśmy umówioną rozmowę. Czy masz teraz trzydzieści minut, żeby porozmawiać? Słyszycie mój ton głosu? Jest zupełnie inny niż cześć, tu Rafał! Czy masz teraz trzydzieści minut rozmowy? Jest zupełna, zupełna różnica. Druga rzecz. Bądź ciekawy, nie oceniaj. Czyli niezależnie co oni powiedzą, my chcemy dopytać. Ona mówi, no a ja nie, nie chcę być na diecie. A ty mówisz, okej, a dlaczego nie chcesz być na diecie? W sensie, no tu powiedziałeś, że chcesz schudnąć, tak? I tak z ciekawości pytam. Bądź ciekawy, dopytuj o wszystkie rzeczy, które są związane z rozmową. Tylko musi być też rama takiej ciekawości, a nie wścibskości. W sensie to jest różnica, bo jeżeli jest ta ciekawość, która pomoże nam ocenić lepiej przypadek, to jest różnica niż my dopytujemy o jakieś rzeczy związane z ich życiem, które nie mają znaczenia i które są niezwiązane tutaj z rozmową, tak? Więc to jest ta różnica. Natomiast rama ciekawości jest bardzo pomocna. Na przykład jak osoba mówi, no muszę porozmawiać z mężem, bo nie wiem, czy on mi pozwoli w ogóle tyle zainwestować w ten program. To, to będzie często obiekcja, którą spotkacie. A wy możecie zapytać, hmm, ciekawe, bo tak rozumiem, że w małżeństwach generalnie to ludzie się wspierają, tak? Małżonek wspiera żonę. I tak ciekawe, dlaczego miałby nie pozwolić? Skoro rozumiem, że, że on jest świadom twojego problemu, tak? No tak, tak, wie, że tutaj nie mogę schudnąć od pięciu lat. No jasne.
I, i rozumiem, że no nie popiera tego, w którym miejscu jestem. No nie popiera, on mnie też wspiera w tym, że żebym tu schudła. Jasne, czyli cię wspiera. To dlaczego miałby nie pozwolić ci zainwestować w ten program? I, i ta osoba mówi, no w sumie, w sumie masz rację. I w taki sposób chcemy prowadzić też rozmowę. Nie chcemy oceniać i, i powiedzieć, o, to pani mąż nie kocha panią? To jak to? W małżeństwie nie, nie pomagacie sobie? Nie. Chcemy być ciekawym właśnie. W taki sposób robimy to, że absolutnie nie chcemy oceniać. Nawet jak nam w głowie pojawia się myśl, no to, no to ma, macie, macie problemy w domu, jak nie wspieracie się, tak? Ale mimo wszystko nie chcemy tego mówić, bo to może zaszkodzić. W sensie, no to nie jest miłe po prostu, tak? Więc my chcemy po prostu dopytać, dlaczego taka sytuacja jest. Nie bądź potrzebujący, czyli taka e, rama, że no rozumiem tutaj, że nie chcesz, no ja mam następną rozmowę za chwilę, tak? Więc tak naprawdę dla mnie, no czy to ty, czy będzie kolejna osoba, to nie ma większego znaczenia. Natomiast ja jestem tutaj, poświęciłem ci mój czas na rozmowie e, i chcę ci po prostu pomóc, natomiast no nie zmuszę cię do niczego, tak? No e, wiesz, ja tu będę miał kolejny, kolejne osoby. To też jest bardzo, bardzo ważne, bo kiedy nie jesteśmy potrzebujący, no to my tutaj nie narzucamy się. A jak nie narzucamy się, to tak naprawdę to bardziej przyciąga nas do siebie, niż jak o coś prosimy. To też na, na przykład, no to zwykłe są relacje międzyludzkie, tak? E, więc jak ktoś jest mocno potrzebujący, to jest tak, odpycha nas, niestety. Więc nie chcemy być potrzebujący. Chcemy też nagrywać yy, każdą rozmowę. Chcemy, chcemy analizować. Chcemy analizować to, co... Yy, na, chcemy analizować nasze rozmowy i obserwować. Zrobiliśmy coś źle, zrobiliśmy coś dobrze i jak zrobiliśmy coś dobrze, to chcemy słuchać tych rozmów przed rozmową, jeżeli nie mamy dobrego humoru na przykład, tak? To jest bardzo potężna, potężne narzędzie, bo my wtedy wierzymy, kurde, mi tu tak dobrze poszło, to teraz też, też mi tak dobrze pójdzie. Czyli znajdź te e, rozmowy, w których byłeś na fali i czułeś się bardzo dobrze i słuchaj ich, jeżeli ci ostatnio słabo idzie. No i tutaj słuchaj nagrań moich, jeśli dopiero zaczynasz, bo ja tutaj udostępniłem moje nagrania moim klientom. No i dużo praktyki. I jeszcze jest jedna taka rzecz, Tutaj napisałem, czytaj i oglądaj polecenia swoich klientów. Oczywiście jak nie masz na samym początku, to nic nie szkodzi. Natomiast to jest najpotężniejsze, najpotężniejsza rzecz, jeżeli chodzi o tutaj perswazję. Bo jeżeli ty nie wierzysz w to, co sprzedajesz, no to jak ty chcesz pomóc? Największe, największą skuteczność mają osoby, które sami rozpisują te diety i mieli najwięcej tutaj wyników swoich klientów. Dlaczego? Bo ta pewność siebie tak bije w ich głosie, że no kurde, no pomogłem pięciuset osobom, to dlaczego mam ci nie pomóc teraz? Jakby i sama ta wiara w swoje umiejętności, w to, że mój produkt jest w stanie pomóc rozwiązać konkretny problem dla klienta, to jest najlepsza taktyka sprze- sprzedażowa i to jest ta pewność w głosie. To jest ta pewność w głosie sama się pojawi, jeżeli ty uwierzysz w to, co sprzedajesz. A niestety dziewięćdziesiąt dziewięć procent biznesów sprzedaje coś, co nie wierzy, chce coś wciskać. Dlatego mają po pierwsze beznadziejną sprzedaż, bo ten produkt jest do dupy, a po drugie oni sami nie wierzą w to, co sprzedają. Więc tak naprawdę duża skuteczność sprzedaży w takich wypadkach nie istnieje. Natomiast jeżeli twój produkt naprawdę rozwiązuje problemy, twoi klienci są zadowoleni, polecają ciebie na, e, polecają ciebie potem, no to tu masz zwy- zwycięską taktykę sprzedażową. I jak nie wierzysz w to, co sprzedajesz, to po pierwsze ulepsz swój produkt, a po drugie zmień swoje intencje, bo nigdy nie będziemy mieli perfekcyjnego produktu. Natomiast jeżeli chcesz za wszelką cenę pomóc i zrobić wszystko, co w twojej mocy, żeby pomóc, to też twoje podejście się zmieni do klienta. Że okej, nie wiem, ale się dowiem, tak? Że ja tu jestem po to, żeby dostarczyć wyniki, a jeżeli coś nie pójdzie, no to zwrócę ci pieniądze, bo sam będę się źle z tym czuł, jeżeli ci nie pomogę. Ok? I to cię będzie wyróżniało. Trzecia rzecz, pracuj za darmo, aby wypracować z siebie zwątpienie. To o tym też już mówiłem na innym szkoleniu. No i sprzedaż to transfer przeświadczenia. Czyli jeżeli ty jesteś przeświadczony, tak bardzo przeświadczony, że jesteś w stanie pomóc, to klient w to uwierzy, słuchając twojego tonu głosu. Dlatego ja też nie mam problemu ze sprzedawaniem od momentu, jak poprawiłem swój produkt i wiem, że moja usługa odchudzania na sto procent pomoże im. Oczywiście, jeżeli będą się trzymać planu, to raz. Tak samo tutaj pomagam trenerom, dietetykom. Ja nie mam problemu z tym, żeby powiedzieć, kup mój produkt. Ja wierzę w to, że jak ty będziesz słuchać się moich rad, będziesz zarabiać dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, a nawet więcej. Ja jestem o tym przekonany. Dlaczego? Bo też mam wyniki moich klientów i widzę, dlaczego mam w coś nie wierzyć, jak widzę efekty, tak?
Trzeba być y, tutaj, trzeba mieć problemy głębsze, żeby w to nie wierzyć, tak? To wtedy już y, tutaj takie taktyki nie pomogą. Wtedy już potrzebna jest terapia na przykład, tak? Natomiast ja wierzę, że jestem w stanie pomóc. Nieważne co robię, bo jestem tym, w sensie nieważne co robię. E, niezależnie czy chodzi o biznes fitness, czy biznes tutaj trener, dla ten, trenerów, dietetyków, bo ja mam wyniki i dlatego w to wierzę. Także to była troszkę dłuższa prezentacja, ale też posłuchajcie też mojej, mojego tonu głosu w tej prezentacji. Celowo zrobiłem samą taką prezentację, chciałem Wam pokazać, żebyście słuchali mojego głosu, nie obserwowali mo- mojej mowy ciała, tylko skupili się na głosie. Zobaczcie, jaki ja mam ton głosu, ja, jaka pewność bije z mojego głosu, jakie przeświadczenie bije z mojego głosu. Ok? I to, tak jak mówię, sprzedaż to transfer przeświadczenia, dlatego też nagrałem takie szkolenie, żebyście posłuchali mojego głosu, żeby trochę przetransferować to te przekonanie, że ja tutaj jestem, żeby wam pomóc. Jeżeli będziecie, tutaj macie też wszystko na grupie praktycznie za darmo. Bierzecie, implementujecie, będą wyniki. Dlaczego? Wyniki moich klientów. Prosta sprawa. Także to tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej!